Dynamiczny rozwój sektora centrów usług biznesowych obserwowany w ostatnich latach na świecie jest ściśle związany ze zmianami i trendami we współczesnym zarządzaniu. Centra nowoczesnych usług biznesowych stanowią jeden z najszybciej rozwijających się sektorów naszej gospodarki. W ostatnich kilkunastu latach powstała w Polsce nowa i konkurencyjna w skali europejskiej branża zatrudniająca ponad 355 tysięcy osób. Wszystkie wskaźniki pokazują, że następować będzie dalszy wzrost zatrudnienia i międzynarodowej pozycji Polski na globalizującym się rynku usług. Centra nowoczesnych usług biznesowych stworzyły miejsca pracy w 57 miastach w Polsce. Liderem pod względem wielkości zatrudnienia w centrach usług biznesowych w Polsce pozostaje Kraków, w którym pracuje 82 100 osób zatrudnionych w 247 centrach. Drugą lokalizacją jest Warszawa, w której powstało 70 200 miejsc pracy w 312 centrach sektora NUB. Podium zamyka Wrocław, gdzie zatrudnienie znalazło 52 500 pracowników zatrudnionych w 201 centrach. Na znaczeniu zyskują również mniejsze miasta wojewódzkie jak Lublin czy Katowice.
W Katowicach udało nam się zgromadzić już 120 centrów nowoczesnych usług biznesowych działających w ramach samych Katowic i obszaru metropolitalnego. Oczywiście firmom tym potrzebni są doskonale przygotowani pracownicy. W tym aspekcie wartym podkreślenia jest potencjał intelektualny miasta Katowice i obszaru metropolitalnego. W jego ramach działa 24 uczelnie wyższe, które co roku przygotowują prawie 86 tysięcy studentów, dając niespełna 25 tysięcy absolwentów doskonale przygotowanych do pracy również w sektorze nowoczesnych usług biznesowych. W Katowicach jesteśmy głęboko przeświadczeni o celowości integracji i współpracy pomiędzy biznesem i środowiskiem akademickim. To szansa nie tylko na rozwój procesów biznesowych, na rozwój uczelni, na wspólne projekty naukowo-badawcze, na programy szkoleniowe, ale w dużej mierze szansa na rozwój samego miasta.
Lublin dzięki wysokiej jakości życia w mieście oraz dostępności powierzchni biurowych postrzegany jest obecnie jako kluczowa lokalizacja dla sektora NUB w Polsce Wschodniej. Lubelskie uczelnie wyższe co roku zasilają rynek pracy ponad 15 tysiącami absolwentów, a liczną grupę pracowników stanowią osoby z doświadczeniem zdobytym na rynku wyspecjalizowanych usług dla biznesu.
Polityka wsparcia sektora nowoczesnych usług rozpoczęła się w Lublinie w 2011 roku i od tego czasu miasto intensywnie współpracuje z uczelniami, z biznesem po to, żeby ułatwiać tworzenie nowych kierunków studiów. Mówimy tutaj przede wszystkim o tych specjalizacjach, które są priorytetowe dla Lublina. To są przede wszystkim kierunki informatyczne, kierunki lingwistyczne, ekonomiczne, w tym analityka danych i big data oraz kierunki związane z szeroko rozumianym doradztwem prawnym, z archiwizacją i z zamówieniami publicznymi. Miasto z uczelniami promują, realizują projekty wsparcia dla biznesu, a to pociąga za sobą szereg korzystnych skutków. Do miasta napływają nowi inwestorzy, gdyż widzą tutaj zasób talentów. To też jest oczywiście z korzyścią dla lokalnego rynku pracy, dla osób, które planują swoją przyszłość z Lublinem.
Główną kategorią procesów obsługiwanych w Warszawie są tzw. usługi wspólne oraz obsługa procesów biznesowych.
Warszawa to miasto otwarte na wszelkie inicjatywy biznesowe służące rozwojowi miasta i jego mieszkańców. Szczególną pozycję w ekosystemie gospodarczym stolicy pełnią usługi oparte na wiedzy, w tym działalność centrów outsourcingu procesów biznesowych, centrów usług wspólnych, centrów IT oraz centrów badawczo-rozwojowych. Aktualnie jest ich aż 321, a liczba pracowników zatrudnionych w tym sektorze wynosi już ponad 70 tysięcy. Będąc liderem w zakresie przyciągania nowych inwestycji sektora NUB nie tylko w Polsce, ale i w Europie Środkowo-Wschodniej, Warszawa aktywnie współpracuje z sektorem na rzecz budowania wizerunku atrakcyjnego i przyjaznego miasta, miasta przyjaznego dla nowych inwestycji.
W 2020 roku można było zaobserwować zmiany w zakresie dynamiki zatrudnienia w głównych ośrodkach, w których ulokowały swoją działalność firmy z sektora nowoczesnych usług biznesowych. Zatrudnienie wzrosło tam o 3,9%, podczas gdy cała polska gospodarka skurczyła się o 2,7% do 355 tysięcy. Zrealizowano nowe inwestycje i reinwestycje, a działalność rozpoczęły 74 nowe centra usług, które stworzyły w sumie 4800 nowych miejsc pracy. Nie czekaj, dołącz do sektora nowoczesnych usług biznesowych.